Jeżeli spędzamy dużo czasu przed komputerem, zmiana tapety, nawet jeżeli brzmi to śmiesznie, często wpływa na komfort pracy. Jak sprawić, by tapeta zmieniała się sama? To proste. Klikamy prawym przyciskiem na dowolne miejsce na pulpicie. Z menu kontekstowego wybieramy pozycję Personalizuj. W pierwszej kolejności w sekcji Tło wybieramy z rozwijalnej listy opcję Pokaz slajdów, a następnie w sekcji Wybierz albumy do pokazu slajdów klikamy na Przeglądaj. W otwartym oknie odszukujemy folder, w którym znajdują się interesujące nas tapety i zatwierdzamy nasz wybór, klikając na Wybierz ten folder. Przechodzimy do kolejnej sekcji Zmień obraz co i wybieramy odpowiadający nam przedział czasowy. Tapeta może zmieniać się automatycznie raz dziennie, ale także nawet co minutę. Jeżeli chcemy, aby kolejność wyświetlanych obrazów była losowa, zaznaczamy dodatkowo opcję Pomieszaj, tak aby wskazywała ona status włączona. Na sam koniec wybieramy typ formatowania obrazu na pulpicie. Najlepiej wybrać Wypełnij lub Dopasuj, ale dostępne są także inne opcje.